Witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, w jaki sposób ja wybrałem dla siebie serwer D N S. No, wśród tylu tych serwerów D N S jest ciężko cokolwiek coś wybrać. Teraz tak, w komputerze przechodzimy w menu Start, bierzemy uruchom, wybieramy komendę C M D, potwierdzamy OK i otwieramy sobie tam jedno okno. Ja tu otworzyłem trzy okna. Wpisujemy taką regułkę ping kreska T i wpisujemy ten adres D N S, który chcecie sprawdzić. I w drugim wpisujecie drugi adres. No i w trzecim oknie tak samo możecie jeszcze inny adres wpisać i potwierdzacie Enterem. No najlepiej tak wykonać ten test, no w przeciągu minuty sprawdzić można, tam poczekać chwilę, niech te pingi posprawdzają i zobaczyć, jakie opóźnienia występują między tutaj waszym komputerem a tym serwerem D N S. Jak widzicie tutaj po lewej stronie taki ten średni ping jest cały czas dwadzieścia milisekund, tu na środkowym jest czterdzieści jeden i tutaj po prawej czterdzieści cztery. Jeszcze tylko chwileczkę poczekajcie, dziesięć piętnaście sekund, tabela dojdzie do końca. Zaraz Wam pokażę w ogóle, wytłumaczę, w jaki sposób <clears throat> zatrzymać te lecące tutaj pingi. Czekamy jeszcze chwilę, zobaczymy, czy będzie się coś zmieniało w tych pingach. Jak nie, to zastopujemy to. Teraz tak, przechodzimy w pierwsze okno, wpisuję, wciskamy kontrol C, tutaj na drugim kontrol C i na trzecim kontrol C i wtedy nam się zatrzymuje. Tutaj mamy w pierwszym oknie minimalny ping, maksymalny. Tutaj tak samo macie minimalny ping, jaki był maksymalny i tu średni. Akurat średni mi się tutaj zasłonił, bo się okna nie zmieściły. I w ten sposób tutaj wybieramy, o, moim zdaniem wybieram zawsze ten serwer D N S o najniższym pingu. Tutaj jeszcze jeden sprawdzimy. Nie pamiętam w ogóle, jaki to był chyba, ale mi się wydaje, że to jest z plusa chyba ten serwer D N S. Zobaczymy. No i też wychodzi no w miarę, w miarę dwadzieścia jeden milisekund. Jest to mniejszy ping od tych serwerów tutaj po prawej stronie. Jeszcze nie, a nie, to nie plusa, tylko play, przepraszam. Tutaj jest dwieście trzynaście, siedemnaście. Ten to chyba będzie z Orange, też z Neostrady. Jak widzicie, też jest dwadzieścia milisekund ping. Jeszcze jeden sprawdzimy, tutaj gdzieś miałem z, chyba z Net, jak mi się wydaje. Z Netni to był, jeszcze ten będzie z Netni, dobra. Zaraz go sprawdzimy. No jak widzicie, trochę ping jest większy, no to czyli tego serwera D N S bym e, nie wybrał. Tu zaraz na końcu Wam pokażę, e, skąd te, wziąć te adresy e, tych serwerów D N S. Możecie poszukać równie, do, równie dobrze w Google, a ja to Wam pokażę, z jakiej stronki ja tutaj korzystałem, zaraz Wam pokażę. Z tej strony korzystałem i stąd wybierałem te D N S-y i sprawdzałem. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i pozdrawiam.